Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie widzowie w kolejnym odcinku z We Were Here z widzem i to jest część druga. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i tyle. Zapraszam do odcinka.
Klikam T E. Nawet na kamerę to mogę ci pokazać, że klikam i nie chcę minut.
Dobra, spokojnie, mamy czas.
A few moments later.
To nie ja popełniałem błąd, tylko ty popełniałeś błąd.
A co ja miałem zrobić?
Już ci tłumaczę. Gdzieś w twoim pokoju powinien być taki generator. Musisz go odpalić, żebym ja włączył projektor.
Ale teraz chyba nie dam rady, bo już zamarznę, wiesz? Mam tak mały ekran. A chociaż gdzie on jest? A, no dobra, no jest generator, no.
O, i weź to spróbuj odpalić, a ja później powinien odpalić projektor. To wiem.
No czekaj, no próbuję. A to ca- cały czas mam tu na zielone ustawiać? Tą strzałkę jakby?
Tak.
Dobra, dupa.
A.
Ale wiem przynajmniej co mam zrobić, dobra. No to ja już może się powitam, co? Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie widzowie w drugim odcinku z gry We Were Here z widzem.
Witajcie, tutaj Aronix sto cztery. Otóż ogarnęliśmy już pewną rzecz, z którą mieliśmy problem. I teraz będzie coraz łatwiej w przejściu całej gry.
Dobra, jesteśmy na tym czwartym, można powiedzieć, że poziomie. Ja muszę już szukać generator. O, już widzę. Dobra, ja już generator odpaliłem, widzowie. Kurna, co ja z tym mam robić? Kurde, no i widzicie, teraz... O! Teraz mogę figurami normalnie poruszać.
Okej, odpalam projektor. Okej, okej, ja ci zapamiętam, dobra.
Twelve seconds later.
No.
Przesuń go dwa do przodu.
No, jest o dwa. A no. No.
Tak, gońca bliżej prawej strony. Przesuń trzy pola na ukos.
No dobra, no to tutaj będzie gdzieś. No dobra, no.
Ustaw, ustaw się ze strony czarnych pionków, dobra?
No.
I po prawej, zaraz powiem gdzie dokładnie.
Czwarty od prawej.
Drugi od prawej, tak, jeden do przodu.
Dobra, teraz białe. Co teraz białymi?
Z perspektywy białych przesuń królowe dwa pola na ukos prawo.
Czyli będzie przed tym piątkiem, tak?
Tak, potem jak masz konia ze strony czarnych, em, czarnego.
Ale którego konia? Czarnego, ale którego? Po prawej, bo są dwa konie jakbyś.
Tak, bardziej od prawej.
No, i na, na co? Przy bandzie czy nie?
To idź nim dwa pola do przodu i jedno w lewo.
No okej, tutaj.
Potem królowa ze swojego miejsca idzie trzy, nawet cztery pola dalej i jest już koniec.
Hmm.
Widzisz? Udało się.
Dobra, rozwalony. Tylko że ja drzwi teraz nie widzę do wyjścia. Tylko że ja mam tak ekran rozwalony, że ciężko mi się rozglądać w ogóle, czekaj. A dobra, jest, dobra. Dobra, ło, dobra widzowie. Ach, dobra, kolejny, o ja pierniczę.
Co teraz masz?
Jestem duchem.
O kurde. Mam taką salę ze strzałami. Sobie przejdę. O.
Nie, nie przechodź.
No, mam taką, takie kafelki, no. Takie kafelki z pułapkami.
Spokojnie, ja wiem co masz. Masz świecę i masz ludka na łódce.
No dobra. Dobra, no.
I teraz ja muszę ci powiedzieć gdzie iść, ale kurna to jest takie pismo, że się za cholernie nie wczytam. Dobra, dwa kroki do przodu. Ale nie, czekaj, nie, nie, nie ruszaj się.
Już się ruszyłem.
Nic się nie stało?
No teraz się stało, bo ja żem zginął. Dobra, to jeszcze raz ci powiem. Tak, teraz jest taki chudy kotek. Taki kutas z jajami.
Em, zaczynasz y, z końca lewej strony. Weź pójdź dwa kroki do przodu i dwa kroki w prawo.
Działa.
Dobra.
A, widzowie, jeszcze pamiętajcie, aby zasubskrybować nasze kanały. Może powiedziałem, może nie, więc w razie czego to mówię. Teraz w tym momencie, póki w sumie nic nie robimy.
Dobra, jak skręciłeś w prawo, to dwa kroki do przodu.
No. Tak, do przodu, no.
Działa?
No, nie umarłem, no. Dobra. To nie ryzykuję, to nie pijesz. A można skakać? Można skakać, jakbym się dobrze rozpędził, to bym to przeskoczył.
Serio?
Nie wiem, spróbuję. <laughs>
Spróbuj, dawaj.
No i dupa, nie dałem rady przeskoczyć. A. Ej, te same wzorki są, te same wzorki. To co, tak idę tak samo, no. No, dobra, to idę tak samo.
Dobra, to jest tak samo. Dwa do przodu, dwa w prawo, dwa do przodu.
No. I teraz gdzie? <laughs> Dobra, spróbuję w prawo. Oni tak pewnie pomyśleli, że pójdę w prawo, że, więc pójdę w lewo. Ja bym tak zrobił.
Spróbuj, bo naprawdę to się nie da przeczytać, serio.
W lewo jeden działa. W lewo do przodu jedno działa i później jak?
Dobra, jeden do przodu spróbuj.
Dobra. Działa, dobra, łatwo.
Jest! Jest! Udało się.
No dobra, no i teraz kolejny poziom i tutaj będziemy mieli problem. Mam korbki.
Raz był zamek wypełniony życiem. Wystaw wszystkich, dobra? Ja ci powiem jak.
Jak mam to z... No, jak mam to zrobić?
O, kręć korbką.
Którą?
Byle jaką, ja ci powiem. Okej, kręć, kręć, kręć cały czas. O, stój! Jeszcze raz.
Jeszcze raz w tą samą stronę?
Tak. Dobra, jest git. I teraz pokręć inną korbką.
No.
Nie wiem dlaczego, ale klucz się nie porusza. Może dlatego, może tak to ma być. Dobra, dawaj inną korbkę.
Jeszcze?
Tak, szybko, bo zaraz zginiemy. Dawaj.
Dobra.
Dobra, to kliknij ten one.
Bo jeszcze mam te, te dźwignie, nie wiem jak z tego wyjść. A dobra, escape'em po prostu. Tą białą.
Nie wiem jaka to jest, ale kliknij tam, gdzie pisze ten one.
No, kliknąłem.
I?
No i chyba nic. Ta?
Ale i tak już przegraliśmy to, bo jeżeli jeszcze raz ten manekin się poruszy, już po nas. A dobra, już po mnie.
To.
Już po mnie, nie zdążymy to odzdrować. Ja pójdę się, ja pójdę zginąć i zrobimy to od nowa, dobra?
No dobra.
Six hours later.
Dobra, szybko, dawaj pierwszą bramę, kupię ją, szybko. Stój. Kliknij ten one.
Okej. Daj pierwszą wajchę w lewo i teraz stand tu. Okej, i teraz daj y, pierwszą wajchę w lewo i kliknij stand three. Okej, i teraz wy- wywal króla, czyli wywal y, drugą wajchę.
Okej?
E, nie, w drugą stronę. Dobrze, do, jeszcze, jeszcze. I teraz kliknij stand four.
Okej.
Okej. Wystaw, y, wystaw króla.
Okej?
I teraz daj bloodline. I stand five.
Nie.
No to wywal y, mordercę, czyli tego takiego rozbójnika.
Czyli która to jest scena?
Czwarta.
Czwarta?
To jest czwarta wajcha. Dobrze, cały czas. I teraz daj stand five. Dobra, udało się. Wychodzimy. X D, nie mogę wejść tam.
Ja też nie.
A dobra, E trzeba kliknąć.
Ja nie... A dobra, no.
No siema, siema, siema.
A siema. Siema, siema, pozdrowienia z więzienia, no.
Whoa, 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 hey, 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 hey!
I teraz może być taka sytuacja. Tylko jeden z nas może wyjść, ale można to obejść. Chcesz, żebyśmy razem wyszli? Ej, dajmy to jako bonus, zagrajmy w papier, kamień, nożyce do jednego, kto wychodzi, a kto nie.
No to... No to dobra, no to zagrajmy. To kto liczy, ja?
Ym, ja mogę.
No to ty licz.
Trzy, dwa, jeden. Papier!
Papier.
Kurde. Trzy, dwa, jeden. Nożyce!
Kamień.
Dobra, wygrałeś, wychodzisz. Masz ten zasłu- masz to zasłużenie, proszę. Odblokowano osiągnięcie, czemu ja?
Ja was tutaj żegnam. Skończyliśmy tą giereczkę. Wchodźcie na nasze kanały, subskrybujcie, lajkujcie. Na razie, cześć, yo.
Siemano.